Sobota z Maryją. Z Traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, świętego Ludwika Marii Grignon de Montfort. Jeżeli Mojżesz siłą swojej modlitwy zdołał tak dalece powstrzymać gniew Boży na Izraelitów, że Najwyższy i nieskończenie miłosierny Pan, nie mogąc mu się oprzeć, odezwał się do niego, by nie wstrzymywał zapalczywości jego gniewu wobec tego buntowniczego ludu, to cóż dopiero sądzić o modlitwie pokornej Maryi, godnej Matki Boga, która potężniejsza jest wobec majestatu Bożego niż prośby i orędownictwo wszystkich aniołów i świętych w niebie i na ziemi. Odszukaj tekst poświęcenia się Niepokalanej autorstwa świętego Maksymiliana Kolbego, Niepokalana nieba i ziemi Królowo. Słowami tej modlitwy poproś Maryję o opiekę nad sobą i nad Kościołem Świętym.